Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź! Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następnemu! O Jezu! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? Ale źle stanął i go tłuką. No, tłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.
Poobijali.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan wpisuje.
Teraz to ja bym proponował pan zadzwonić na policję.
Ja chyba tak zadzwonię na policję, nie lepiej.
No tylko.
A gdzie miałem?
Gdzie no kupel dzwonił, to mówi, że za godzinę przyjadą dopiero.
Ja stałem przecież na chodniku, tutaj gdzie stałem, gdzie miałem się chować?
No widzi pan, co się
Gdzie
No ale,
dzieje.
stałem chować?
no ale stał pan, widział, widział pan, że Passat taki sam zrobił numer.
Ten nie wyjdzie teraz.
To była kwestia czasu, kiedy pana tak załatwił.
Mówię,